Wyobraź sobie, że pojawił się SUV, który jest nie tylko elektryczny, nie tylko czterokołowy, ale także wyposażony w klimatyzację i panele słoneczne. A co najbardziej zaskakujące, jego cena jest tak niska, że aż powiesz: naprawdę? Team Tunały. Najtańszy samochód elektryczny Changli. Mały, ale mocny pojazd, który wygląda jak mini SUV, co jest prawdziwą magią dla małych miast i zatłoczonych dróg. Cena tego samochodu elektrycznego to zaledwie około 2000 dolarów. W tak niskiej cenie wstrząsnął całym rynkiem samochodów elektrycznych. Teraz pojawia się pytanie, jaką technologię zastosowała firma w tak niskiej cenie? Jak ten mały SUV ładuje akumulator za pomocą panelu słonecznego? I jak to zrobili Chińczycy? Uwierz mi, kiedy usłyszysz o jego zasięgu, funkcjach i praktyczności, poczujesz, że zasady gry na rynku motoryzacyjnym się zmienią. Dlatego w tym filmie zdradzimy Ci wszystkie jego sekrety. Zanim jednak przejdziesz dalej, zasubskrybuj kanał, aby być pierwszym, który zobaczy takie filmy. Kiedy ten nowy, najtańszy elektryczny SUV z czterema kołami od Changli pojawił się na rynku. Szczerze mówiąc, od razu wzbudził sensację. Początkowo ludzie nie mogli uwierzyć, że czterokołowy, klimatyzowany i ładowany energią słoneczną samochód elektryczny może być dostępny w tak niskiej cenie. Jego zdjęcia i filmy tak szybko rozprzestrzeniły się w mediach społecznościowych, że każdy, kto je zobaczył, oznaczał swoich znajomych. Cześć, czy to prawda? Ktoś powiedział, że wygląda jak samochodzik dla dzieci, a ktoś inny, że idealnie nadaje się do małych miasteczek i wsi. W grupach motoryzacyjnych rozgorzała dyskusja na temat tego, co cała firma musi ciąć i dawać w tak tanim aucie. Ale kiedy ujawniono prawdziwe funkcje, wielu ludzi było zaskoczonych, że ma wszystko, czego potrzebuje przeciętny człowiek. I tak. Prawdą jest również to, że gdy tylko jej filmy stały się wiralem, ludzie w wielu krajach zaczęli wyszukiwać w Google nazwę Changli. To znaczy, marka z dnia na dzień zyskała globalny zasięg. Ludzie byli zaskoczeni nie tylko ceną, ale także faktem, że w tak kompaktowym i prostym samochodzie firma umieściła również takie elementy, jak ładowanie solarne i klimatyzację, które zazwyczaj można znaleźć w drogich pojazdach elektrycznych. Porozmawiajmy teraz o jego designie i jakości wykonania, która sama w sobie jest dość interesująca. Na pierwszy rzut oka wygląda jak mini SUV, niewielki, ale stylowy. Jego długość jest tak duża, że jazda nim po zatłoczonych ulicach miasta jest dziecinnie prosta, a jednocześnie wygodnie mieszczą się w nim cztery osoby. Dzięki czterem kołom zapewnia on zrównoważoną i stabilną jazdę, znacznie lepszą niż tanie samochody elektryczne z trzema kołami. Dzięki wysokiej pozycji siedzącej kierowca ma doskonałą widoczność drogi, co jeszcze bardziej ułatwia jazdę.
Nadwozie jest wykonane z metalu, a nie z plastiku, co oznacza, że nie ulega większym uszkodzeniom nawet przy drobnych kolizjach. Dzięki temu jest wytrzymałe. Owszem, to prawda, że nie jest tak wytrzymałe jak ciężki SUV, ale jakość wykonania jest naprawdę niesamowita, biorąc pod uwagę jego cenę. Projekt reflektorów, tylnych świateł i lusterek bocznych jest prosty, ale funkcjonalny. Oznacza to, że samochód wygląda dobrze i działa bez zarzutu. Co więcej, jego kompaktowa konstrukcja eliminuje problem parkowania, ponieważ jest tak mały, że zmieści się nawet w ciasnych miejscach. Najważniejsze jest to, że Changli zadbało o drobne detale, aby nadać mu charakter SUV-a, takie jak miniaturowe relingi dachowe, nieco wyższy prześwit i dostępne kolory, które nadają mu bardziej ekskluzywny wygląd. Deska rozdzielcza jest bardzo prosta, ale siedząc w środku, nie czujesz się jak w zabawkowym samochodzie. Otrzymujesz podstawowe elementy sterujące i komfort niezbędny do codziennej jazdy. Changli stworzyło tak zrównoważony projekt, że nie tylko wygląda uroczo i elegancko, ale jest również praktyczny. Właśnie dlatego, gdy tylko pojawił się na rynku, oczy ludzi zwróciły się na niego i zaczął być omawiany wszędzie, od mediów społecznościowych po artykuły prasowe. Specyfikacje silnika elektrycznego i akumulatora. Jeśli chodzi o serce i mózg tego najtańszego, czterokołowego SUV-a Otto's Electrico z Changli, to jest nim silnik elektryczny i system akumulatorów. W każdym pojeździe elektrycznym to właśnie silnik i akumulator decydują o tym, jak szybko samochód będzie jeździł, jaki zasięg pokona i jak długo wytrzyma. Silnik elektryczny, który zamontowała firma Changli, nie jest zbyt duży i ciężki, ale kompaktowy i wydajny. Jego moc jest tak duża, że z łatwością osiąga prędkość 30-40 km na godzinę, co idealnie sprawdza się w ruchu miejskim i w małych miejscowościach. Ktoś pewnie powie, hej, ale wolno. Ten samochód nie jest więc stworzony do jazdy po torze wyścigowym, ale do codziennych, drobnych zadań, takich jak dojazdy do pracy i z pracy, odwożenie dzieci do szkoły czy bieganie po rynku. Porozmawiajmy teraz o akumulatorze. Zastosowano w nim technologię litowo-jonową, która jest obecnie stosowana w większości pojazdów elektrycznych. Technologia ta jest wyjątkowa, ponieważ ładowanie jest szybkie, zasilanie płynne, a żywotność długa. Changli zastosował w nim akumulator o pojemności około 3-4 kV, co zapewnia zasięg około 50-70 km na jednym ładowaniu. Oczywiście, zasięg ten zależy również od stylu jazdy, wagi i warunków atmosferycznych. Jednak w normalnym użytkowaniu taki zasięg jest łatwo osiągalny. Jeśli chodzi o czas ładowania, akumulator ładuje się w pełni w ciągu około 6 do 8 godzin z domowego gniazdka.
220 Oznacza to, że wystarczy podłączyć go na noc, a rano będzie gotowy do pracy. Ale prawdziwa frajda tkwi w funkcji ładowania słonecznego. Panel słoneczny zainstalowany na dachu ładuje akumulator światłem słonecznym w ciągu dnia. Teraz można się zastanawiać, czy ten panel jest w stanie naładować cały akumulator. Odpowiedź brzmi nie. Naładowanie całego akumulatora energią słoneczną jest trudne, ale zwiększa zasięg o 8 do 10 kilobarylerów. I to bez żadnych rachunków za prąd. Oznacza to, że jeśli parkujesz samochód na zewnątrz w ciągu dnia, światło słoneczne ładuje go za darmo. Ten panel słoneczny jest szczególnie przydatny dla osób, które pokonują krótkie trasy w ciągu dnia. Załóżmy, że pokonujesz dziennie zaledwie 20-25 km. Wówczas często nie będziesz musiał nawet ładować telefonu w domu. Oznacza to również, że bateria pozostaje naładowana przez dłuższy czas, co wydłuża jej żywotność. Warto również zauważyć, że bateria Changli jest wymienna. Zaletą tego rozwiązania jest to, że jeśli nie masz gniazdka ładowania w domu, możesz wyjąć akumulator i naładować go w domu. Ta funkcja to wisienka na torcie dla osób z małymi mieszkaniami i ciasnymi miejscami parkingowymi. Mówiąc o codziennym użytkowaniu, takie połączenie akumulatora i silnika jest wystarczające. Nie jest on stworzony do pokonywania 100 km autostradą ani do przewożenia ciężkich ładunków. Został stworzony z myślą o ekonomicznej, komfortowej i ekologicznej jeździe. I szczerze mówiąc, biorąc pod uwagę cenę tego SUV-a, ten zestaw akumulatorów i silnika jest w pełni wart swojej ceny. Bezpieczeństwo i trwałość. Mówiąc o bezpieczeństwie i trwałości tego najtańszego SUV-a z napędem na 4 koła Autos Electrico od Changli, należy przede wszystkim pamiętać, że w tak tanim samochodzie nie znajdziemy zaawansowanych funkcji bezpieczeństwa, dostępnych w drogich SUV-ach. Nie oznacza to jednak, że o bezpieczeństwo nie zadbano. Jego nadwozie jest wykonane z metalu, co czyni je mocniejszymi niż tanie pojazdy elektryczne z nadwoziem z tworzywa sztucznego. Może łatwo ulec zgnieceniu w wyniku drobnej kolizji lub zarysowania, ale ryzyko hamowania jest mniejsze. Układ hamulcowy jest również prosty, ale niezawodny. Posiada hamulce tarczowe z przodu i bębnowe z tyłu, które skutecznie zatrzymują pojazd przy prędkościach miejskich. Poza tym system oświetlenia jest również dobry. Reflektory. Światła tylne i kierunkowskazy LED zapewniają dobrą widoczność w nocy.
Inni kierowcy również są świadomi ruchu twojego pojazdu. Owszem, nie posiada on funkcji takich jak poduszki powietrzne, ale jego kompaktowa budowa i niewielka masa pozwalają mu uniknąć zderzeń z dużą prędkością. Jeśli chodzi o trwałość, Changli zadbał o to, by służył dłużej. Silnik i akumulator zostały zaprojektowane tak, aby mogły pracować przez lata, nawet przy minimalnej konserwacji. Obudowa została pokryta powłoką chroniącą przed deszczem, słońcem i kurzem, dzięki czemu nie rdzewieje szybko. Przy normalnym użytkowaniu i nieprzeciążaniu. Urządzenie może działać przez wiele lat bez większych napraw. Porozmawiajmy teraz o możliwościach ładowania i kosztach eksploatacji, które są największą zaletą tego pojazdu. Przede wszystkim ładowanie w domu. Można go ładować z normalnego gniazdka. 220 pik. Podłącz go na noc. Akumulator będzie w pełni naładowany zaraz po przebudzeniu rano. Czas ładowania wynosi około 6 do 8 godzin, co jest całkiem normalne w przypadku małych pojazdów elektrycznych. Inną opcją jest funkcja ładowania słonecznego. Panel słoneczny zainstalowany na dachu stale zasila akumulator energią słoneczną w ciągu dnia, co nieznacznie zwiększa zasięg i eliminuje konieczność ciągłego ładowania. Jeśli mieszkasz w miejscu o dobrym nasłonecznieniu, ta funkcja jeszcze bardziej obniży rachunki za prąd. Jeśli chodzi o publiczne ładowanie, ten pojazd nie wymaga szybkiej ładowarki o dużej mocy. Można go naładować z dowolnej, podstawowej stacji ładowania pojazdów elektrycznych, nawet w centrach handlowych czy na parkingach biurowych. Ładowanie jest łatwe i tanie dzięki niewielkiemu akumulatorowi. A teraz, co jest prawdziwym przełomem, to niskie koszty eksploatacji. Jeśli jeździsz samochodem benzynowym, koszt jednego kilometra z łatwością sięga 7-10 rupii indyjskich. Ale w tym elektrycznym SUV-ie od Changli koszt ten wynosi zaledwie od 0,7 do 1 rupii indyjskiej za kilometr. I to w zależności od stawki za prąd i wykorzystania energii słonecznej. Oznacza to, że miesięczny rachunek za paliwo w wysokości 4000-5000 rupii indyjskich zostanie uregulowany w kwocie 400-500 rupii indyjskich. Dodatkowo wymiana oleju, serwis silnika i inne wydatki związane z silnikiem benzynowym są całkowicie bezpłatne. Pod względem bezpieczeństwa ten pojazd jest przyzwoity i niezawodny, biorąc pod uwagę jego cenę i użytkowanie. Jeśli chodzi o ładowanie i koszty eksploatacji, jest on wielokrotnie tańszy i łatwiejszy w obsłudze niż jakikolwiek samochód benzynowy lub wysokoprężny. To właśnie dlatego wiele osób chciałoby go kupić nie tylko ze względu na ekonomię, ale także na codzienny komfort i oszczędności. Cena i stosunek jakości do ceny.
Jeśli chodzi o cenę i stosunek jakości do ceny, to ten najtańszy SUV Ottos Electrico od Changli wydaje się prawdziwą okazją. Wyobraź sobie czterokołowy pojazd elektryczny z klimatyzacją, panelem solarnym na dachu, a mimo to jego cena w wielu krajach dorównuje cenie dobrego motocykla. Podczas gdy inne marki żądają setek tysięcy rupii za swoje elektryczne SUVy, Changli wprowadziło go na rynek w tak przystępnej cenie, że nawet osoby o niższych i średnich dochodach mogą go bez problemu kupić. Jeśli spojrzeć na listę funkcji, to ma wszystko, czego potrzeba do codziennej jazdy. Wygodne fotele, wysoka pozycja za kierownicą, prosta, ale funkcjonalna deska rozdzielcza, światła LED, niezawodny układ hamulcowy i, co najważniejsze, niskie koszty eksploatacji. Jeśli porównamy go z jakimkolwiek innym małym samochodem elektrycznym, okaże się, że jest albo droższy, albo gorszy pod względem funkcjonalności. Właśnie dlatego absolutnie słuszne jest określenie go mianem samochodu o korzystnym stosunku jakości do ceny. Porozmawiajmy teraz o rynku docelowym i grupie klientów. Spójrzcie, Changli zaprojektowało ten samochód z myślą o osobach, które nie mogą sobie pozwolić na duży samochód, ale nadal chcą wygodnego i nowoczesnego pojazdu. Dla osób mieszkających w małych miastach i miasteczkach, gdzie ruch jest mniejszy, a miejsc parkingowych jest niewiele, ten samochód jest prawdziwą gratką. Samochód ten sprawdzi się również na wsiach, zwłaszcza tam, gdzie benzyna i olej napędowy są drogie, a obniżenie kosztów ładowania jest ważne. Idealnie nadaje się również dla osób świadczących usługi dostawcze. Załóżmy, że ktoś dostarcza małe paczki lub artykuły spożywcze. Ten samochód wykona więcej pracy niższym kosztem. Ma 4 koła i zamknięte nadwozie, więc towary będą bezpieczne nawet w deszczu, a klimatyzacja ułatwia jazdę latem. Jeśli chodzi o użytkowanie osobiste, ten samochód idealnie nadaje się dla studentów, emerytów lub gospodyń domowych, które pokonują dziennie zaledwie 10-20 km. Niskie koszty utrzymania, łatwe ładowanie i kompaktowe rozmiary. Wszystko to czyni go praktycznym wyborem. Changli nie pozycjonuje się jako marka luksusowa, lecz jako niezawodny i niedrogi towarzysz, który może towarzyszyć w codziennych zadaniach. Dlatego ten samochód to nie tylko samochód niskobudżetowy, ale rozwiązanie, które spełnia zarówno budżet, jak i potrzeby klasy niższej i średniej. Globalna reakcja i plany na przyszłość, gdy najtańsze samochody Changli. Elektryczny SUV z 4 kołami został zaprezentowany światu. Zaczął budzić sensację nie tylko na rynku lokalnym, ale także na arenie międzynarodowej. Filmy z jego udziałem stały się wiralem w mediach społecznościowych, takich jak TikTok, YouTube i Facebook.
Eksperci motoryzacyjni nazwali go najbardziej zaskakującą premierą samochodu elektrycznego w tym roku, ponieważ nikt nawet nie pomyślał o oferowaniu klimatyzacji, ładowania słonecznego i czterokołowego pojazdu w tak niskiej cenie. Wielu youtuberów nagrało filmy z rozpakowywania i jazd testowych, mówiąc, że chociaż nie jest to pojazd o dużej prędkości, świetnie nadaje się do krótkich podróży. Ludzie dyskutowali o nim również na Reddicie i forach motoryzacyjnych. Niektórzy uważali go za niedrogi środek transportu przyszłości. Inni zaś twierdzili, że to oferta zbyt dobra, aby mogła być prawdziwa. Ale co do jednego wszyscy się zgadzali. Changli udowodnił, że pojazdy elektryczne nie są tylko dla bogatych, ale mogą być również dla zwykłego człowieka. Teraz pojawia się pytanie, jakie są plany firmy na przyszłość? Obecnie pojazd ten jest sprzedawany głównie w Chinach i na kilku wybranych rynkach. Jednak według informatorów firmy, Changli przygotowuje się do wprowadzenia go na rynek międzynarodowy w ulepszonej wersji w nadchodzących latach, szczególnie w krajach Azji, Afryki i Ameryki Południowej, gdzie benzyna jest droga, a ludzie szukają niedrogich rozwiązań elektrycznych. Jeśli samochód uzyska międzynarodowe certyfikaty bezpieczeństwa i jakości, będzie mógł trafić również do Europy i na Bliski Wschód. Wpływ jego pojawienia się na rynku pojazdów elektrycznych może być bardzo duży. Spójrzcie, dziś duże marki, takie jak Tesla, BYD, Tata i MG, dominują w segmencie pojazdów elektrycznych, ale ich pojazdy są poza zasięgiem osób o średnich i niskich dochodach. Changli znalazło lukę, którą inne firmy prawdopodobnie ignorowały. Segment ultraprzystępnych cenowo pojazdów elektrycznych. Jeśli ten model zyska popularność, inne firmy również będą zmuszone obniżyć ceny lub wprowadzić na rynek podobne, tańsze modele. Mogłoby to przypominać sytuację w branży mobilnej, gdy chińskie marki smartfonów pojawiły się na rynku i całkowicie odmieniły sytuację. Dla firm takich jak Tesla i BYD stanowi to zupełnie inne zagrożenie, ponieważ ich modele biznesowe opierają się na segmencie premium i średniej klasy. Jeśli moda na tanie pojazdy elektryczne wzrośnie, ich wzrost na rynku może spowolnić, zwłaszcza w krajach o niskiej sile nabywczej. Firmy takie jak Tata i MG, które sprzedają pojazdy elektryczne na rynkach wrażliwych na cenę, takich jak Indie, również będą musiały konkurować z tak tanimi modelami. Ten mały SUV od Changli to nie tylko samochód, ale może być początkiem rewolucji w dziedzinie niedrogich pojazdów elektrycznych. Jeśli firma przyjmie odpowiednią strategię marketingową i dystrybucyjną, pojazd ten może dotrzeć do milionów osób, które do tej pory nawet nie myślały, że kiedykolwiek będą mogły kupić własny samochód elektryczny.
I to jest moment, w którym wielkie koncerny motoryzacyjne zrozumieją, że teraz gra toczy się nie tylko o technologię, ale także o cenę i dostępność. Jeśli jest jakaś cecha tego najtańszego SUV-a, Autos Eléctrico z czterema kołami od Changli, która wyróżnia go na tle innych tanich pojazdów elektrycznych, to jest to panel słoneczny zamontowany na dachu. Na pierwszy rzut oka wygląda jak zwykły czarny panel, ale jego działanie jest naprawdę niesamowite. Ten panel pochłania światło słoneczne przez cały dzień, przetwarza je na energię elektryczną i bezpośrednio ładuje akumulator. Ktoś może zapytać, bracie, czy ten panel ładuje cały akumulator? Nie. Prawda jest taka, że może nie ładuje całego akumulatora, ale przy dobrym nasłonecznieniu może wydłużyć zasięg o 8 do 10 km dziennie. Wyobraź sobie, że te 8 do 10 km dodaliśmy za darmo, bez wydawania ani jednej rupii na prąd. Ta funkcja jest szczególnie przydatna dla osób parkujących samochód na zewnątrz w ciągu dnia. Załóżmy, że pojechałeś do biura, samochód stał na słońcu, a wieczorem wróciłeś z niego, a bateria zostałaby naładowana. Oznacza to, że często nie będziesz musiał ładować go nawet w domu, zwłaszcza jeśli codziennie pokonujesz dystans 20-25 km. I pamiętajcie jedno, im rzadziej podłączacie akumulator do ładowarki, tym dłuższa będzie jego żywotność. Oznacza to, że ten panel słoneczny nie tylko obniża rachunki za prąd, ale także dba o lepszą kondycję akumulatora. Patrząc na to z szerszej perspektywy, ta funkcja to krok w kierunku całkowitej rezygnacji z benzyny i oleju napędowego. Myślisz sobie teraz, że koniec z jazdą na stację benzynową, koniec z obawami o wysokie ceny paliw, a do tego samochód oszczędza twój portfel, ładując się energią słoneczną. To może okazać się przełomem, zwłaszcza w regionach, gdzie prąd jest drogi lub stacji ładowania jest mniej. A teraz przechodzimy do najciekawszej części filmu, czyli pytania do ciebie. Wyobraź sobie, że masz samochód, który jest tak tani, że mieści się w torbie roweru, ładuje się energią słoneczną, ma nawet klimatyzację i którego koszty eksploatacji są wielokrotnie niższe niż benzyny. Chciałbyś go kupić? Czy uważasz, że to prawdziwa przyszłość motoryzacji? Jeśli tak, napisz w komentarzu, w jakim kolorze chciałbyś mieć ten pojazd. A jeśli uważasz, że w tak tanim aucie czegoś będzie brakowało, to również o tym napisz. Może twój pomysł dotrze do Changli. I tak. Zanim przejdziemy dalej, a może raczej zanim film się skończy, jedna ważna rzecz. Zasubskrybuj kanał, aby być pierwszym, który zobaczy tak zabawne i pouczające filmy. Następnym razem pokażemy Ci kolejną technologię, która może odmienić Twoje życie.